Spółka Playway ma bardzo ważną sesję dzisiaj. Mianowicie we wtorek 24 listopada dochodzi do atakowania zarówno krótkoterminowych, jak i długoterminowych oporów. Jednocześnie psychologiczna strefa 600 zł jest testowana. Nie widać tego na wykresie dziennym, ale na wykresie tygodniowym, jak się spojrzy, ta strefa 560-600 zł jest arcyważna, jeśli chodzi o dalsze losy spółki Playway. Na chwilę obecną negowana jest gwiazda wieczorna, czyli złożona struktura trzech świeczek, która na wykresie tygodniowym sygnalizowała nawet zakończenie trendu wzrostowego. Jak na razie byki próbują to zanegować. Pytanie, czy im się to uda. Na wykresie dziennym można doszukać się kilku ciekawych struktur, formacji, sygnałów. Przede wszystkim impet jest zdrowy. Wskaźniki zachęcają do wzrostów. Wolumeny także wspierają dalszą aprecjację. Należałoby się dzisiaj skupić na tym, czy wybicie, wyłamanie się z tego prostokąta jest wiarygodne. Struktura ta z punktu widzenia geometrii pozwala wyznaczyć ewentualny docelowy zasięg bieżącego wzrostowego swingu i na chwilę obecną jest to pułap 650 zł. Wsparciem dla takiej koncepcji ma prawo okazać się poziom 568 i dopóki dzienna cena zamknięcia wypada nie niżej niż ten poziom, dopóty atak kontra byków wygląda na wiarygodną, a na celowniku są okolice 650 zł.